Witajcie kochani na kolejnym filmiku na kanale Cocolity. Jeśli nie znacie naszego sklepu, jest to drogeria internetowa, gdzie możecie znaleźć wiele kosmetyków. Dziś właśnie mam Wam do pokazania jeden z nich, a dokładnie zestaw. Zestaw dla czokoholików, bo tak właśnie nazywa się ten produkt, który chcę Wam pokazać, Chocoholic. Ale zanim do tego przejdziemy, serdecznie chciałabym Was zaprosić do subskrybowania naszego kanału. No i oczywiście będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę. No a ja już za momencik pokażę Wam, o co dokładnie dzisiaj się rozchodzi. I zestaw, który mam tutaj Wam do pokazania, jest moim zdaniem idealnym prezentem dla przyjaciółki, koleżanki, siostry i co najważniejsze, dla samej siebie. Także moje drogie i moi drodzy, jest to ogromny zestaw od marki Makeup Revolution, Chocoholic. W środku zaraz Wam pokażę, co dokładnie się znajduje, bo jak sama nazwa wskazuje, są tam czekoladki już nam dobrze znane, ale jest coś wyjątkowego, ponieważ największa czekoladowa paleta, jaka do tej pory powstała właśnie w marce Makeup Revolution. Także usiądźcie wygodnie, ja zabieram się do otwierania i pokazania Wam, co dokładnie znajduje się w środku. Po otwarciu tak właśnie na pierwszy rzut oka prezentuje się ten zestaw, robi ogromne wrażenie. Sama ta paleta, o której już Wam wspomniałam, no rzuca się w oczy. Pokażę Wam ją zaraz w środku. I tutaj mamy fixing spray. Oczywiście nie mogłam się powstrzymać i na początek chcę Wam pokazać tą dużą paletkę, o której Wam już wspominałam. Paletka Jumbo Chocolate. Samo opakowanie robi ogromne wrażenie, jest kartonowe. W środku znajduje się też lusterko pokaźnych rozmiarów. No i zobaczcie, 35 cieni. W zestawie Chocoholic znajdziemy również zestaw pędzli. Są to 3 pędzle do makijażu oczu. Musicie sami przyznać, że wyglądają uroczo. Zarówno trzonki, jak i skówki są boskie. No i żadna z nas nie odmówi sobie makijażu takimi właśnie pędzlami. Możemy tu znaleźć również lusterko. Design jest zachowany, tak samo jak w pędzelkach. No, ja jestem oczarowana. No i jak dobrze wiemy, lusterko przydaje się nam zarówno w naszej kosmetyczce, jak i w naszej torebce, gdzie możemy sobie sprawdzić nasz makijaż, oczywiście wykonany kosmetykami właśnie z tego zestawu.
Tutaj możemy znaleźć również dwa błyszczyki, Ginger Chocolate oraz Berry Chocolate. Zobaczcie, tutaj mam swatche tych dwóch pomadek. Ginger to jest taki idealny nudziak, delikatnie wpadający w róż, a natomiast Berry, powiedzmy, to jest taki transparentny błyszczyk. Ja osobiście bardzo lubię takie kolory. Zestaw Chocoholic nie przestaje mnie zaskakiwać. W środku znajdziemy dwie palety cieni, znane już i kochane nam czekoladowe palety od Makeup Revolution. No jednak te dwie są na razie dostępne tylko w tym zestawie. Jest to Ginger Chocolate oraz Berry Chocolate. Na początek pokażę Wam Ginger Chocolate. No jest mi ona bliższa. No tak mi się wydaje, ponieważ ja kocham osobiście imbir. Nie zawiodłam się. Zobaczcie, tak ona prezentuje się w środku i przywodzi ona mi na myśl taką gorącą herbatę z pomarańczą, goździkami, oczywiście imbirem, czy też na przykład grzańcem. No dla mnie wygląda bosko, są takie ciepłe odcienie. Teraz zobaczmy paletkę Berry Chocolate, jak ona prezentuje się w środku. Okej. Tutaj na pewno fanki różu nie będą zawiedzione, ponieważ w środku znajdziemy oczywiście neutralne brązy, róże, jak i delikatny fiolet, także na pewno ta paletka spełni Wasze oczekiwania. Mówiłam Wam o dwóch paletach cieni, jednak ten zestaw mnie zaskoczył i w środku znalazłam jeszcze jedną paletkę Violet Crush. Zobaczcie, w środku oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, znajdziemy fiolety. I Makeup Revolution nie zapomniało o naszej twarzy. W tym zestawie znajdziemy również produkty do konturowania, jak i ukochane przez wszystkie sroki rozświetlacze. Zobaczcie, tak prezentuje się zestaw dwóch bronzerów do konturowania naszej twarzy. W środku znajdziemy bronzer chłodniejszy do konturowania oraz cieplejszy właśnie do ocieplania naszej twarzy. No i na koniec została nam gwiazda, paletka rozświetlaczy od marki Makeup Revolution. W środku znajdziemy również dwa produkty, jaśniejszy oraz ciemniejszy rozświetlacz, a jak wszyscy dobrze wiemy, Makeup Revolution umie w rozświetlacze, więc ta jakość na pewno nas wszystkie zadowoli. I to już wszystkie produkty z zestawu Chocoholic. Mam nadzieję, że jesteście oczarowani tak samo jak ja. Ja osobiście bym chętnie przygarnęła taki zestaw. Design, produkty kompletnie mnie oczarowały. No i cóż, kochani, bardzo dziękuję Wam, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że subskrybujecie już nasz kanał i zostawiliście łapki w górę. No i serdecznie zapraszam Was na kolejny filmik. Do zobaczenia!